Hey guys. Dzisiaj wam pokażę, jak zdjąć złe jabłko z głowy. Ale jeżeli nie widzieliście pierwszego tutoriala, jak założyć złe jabłko na głowę, to musicie to szybko nadrobić. Otóż ostatnio zauważyłem taki problem w naszym społeczeństwie. Problem, który polega na tym, że ludzie nie wiedzą, jak zdjąć złe jabłko ze swojej głowy, a wydaje mi się, że to jest bardzo potrzebna informacja. Otóż musicie mieć dwie ręce. Jeżeli macie jedną, nie uda wam się. Musicie mieć rękę lewą i prawą i złe jabłko na głowie. Jeżeli to macie, to musicie wziąć swoje ręce powoli do góry i chwycić za złe jabłko. W ten oto sposób. I brawo, udało wam się zdjąć złe jabłko z swojej głowy. Naprawdę soczyste. See ya.